Siema! Ci z Was, którzy obserwują mnie od kilku lat, czyli raz, wiedzą, że mój kanał to nie tylko motoryzacja, nie tylko samochody, ale również komputery, telefony, czasem jeszcze coś innego się prześlizgnie. Na tym filmie pokażę, jak to półtora roku temu zrobiłem upgrade mojego komputera, tylko nie miałem kiedy tego materiału zmontować, jak większość moich materiałów. A mogą nawet pojawić się wstawki starsze niż półtora roku temu, kiedy montowałem pierwszy raz chłodzenie Fortis 5 i porównywałem z Fortisem trójką. I jeśli będzie 10 lajków, to nagram również jakiś materiał, jak ten procesor, jak ten komputer sprawuje się w jakichś tam testach. Subskrybujcie, oglądajcie moje pozostałe materiały. Również możecie mi podziękować pod filmem, jeśli tak bardzo się Wam spodobało, że chcecie mnie finansowo wesprzeć. No i przede wszystkim udostępniajcie, komentujcie, subskrybujcie, wszystko. Ja chcę mieć 1000 subskrybentów, żeby kanał się rozwijał. Na razie mam w tej chwili, jak nagrywam ten film, 604 subskrybentów. Ciekaw jestem w momencie, kiedy to Ty oglądasz, ilu mam już subskrybentów. A więc czas cofnąć się w czasie. Oto młodszy, przystojniejszy ja. Jedno się nie zmieniło, nadal dużo gadam. Nawet za dużo. Bo ja wiem. I jeszcze masz rozdwojenie jaźni. Chyba ty. Zapraszam na film. Cześć, czołem, kluski z rosołem. Jest ciepło. 24,5 stopnia w pokoju. Nie wiem, czy widać. Może widać. 24,4 teraz widziałem. To jeszcze nawet nie jest lato, to jest wiosna, koniec maja. Chociaż nie wiem, po co to mówię, bo pewnie i tak za parę miesięcy wrzucę ten materiał dopiero. Mam tutaj Ryzena 9 5900X. Mam nadzieję, że wyostrzyło. Pudełeczko jest duże, ale lekkie, bo nic w nim nie ma, jest tylko procesor. Zaraz będę robił unboxing, potem również montaż. Plus jest taki, że unboxing będzie krótki. 12 rdzeni, 24 wątki, 4,8 GHz max boost, 3,7 GHz częstotliwość bazowa, nie ma wbudowanego GPU. Socket AM4 bez systemu chłodzenia, 70 MB cache, unlocked, czyli odblokowany, 3-letnia gwarancja, Ryzen 9. Ładnie to wygląda. Tu jest nasz procesor, nasz Ryzen. Made in China 2020 AMD, czyli mamy 2024 rok, a ten procesor był wykonany 4 lata temu i czekał w magazynie od tamtego czasu, aż ja go kupię. Diffused in USA, Diffused in Taiwan, Made in China. No ciekawe, interesujące. Jeszcze nie był otwierany. Następuje zamknięcie maszyny losującej.
I ciach. Otwieramy i naszym oczom ukazuje się wielki plastik. Nie wielki błękit, był taki film Wielki Błękit, ale ukazuje nam się wielki pusty plastik, bo nie dali nam systemu chłodzenia, bo po co? Czyli w pudełku jest tylko procesor i instrukcja instalacji. I faktycznie nic więcej tam nie ma, oprócz mojej ręki. Important, please read. BIOS, musi być update BIOSu, jeżeli mamy starszą płytę AM4. Certyfikat autentyczności. Wow, jest instrukcja instalacji. Tu jest nasz Ryzen, czyli to, co nas najbardziej interesuje. I dostajemy też naklejeczkę AMD Ryzen 9 błyszczącą, którą sobie możemy gdzieś wykorzystać. Sprawdziłem na stronie producenta MSI, jaką wersję BIOSu muszę mieć. No i okazuje się, że mój BIOS jest zbyt stary. Płyta to MSI B450A Pro Max, a procesor Ryzen 5 3600X. Pobiorę najnowszy dostępny BIOS i klikam M-flash. System wejdzie w tryb flashowania. Czy chcę wejść w tryb flashowania? Tak. Już na pendrive mam ten BIOS nagrany. O, widać mnie takiego rozmazanego i pogrubionego przez zakrzywiony monitor 34-calowy. O, Enter Flash Mode, tak. To jest ten BIOS. Current BIOS, Selected BIOS. Name, model name to się idealnie zgadza, więc to jest BIOS do tej płyty. O, wersja jest nowsza. Ja miałem B0, teraz będzie K0. Build date był 12.03.2020, a teraz jest 10.20.2023. Klikam Enter. Are you sure to select this file? Yes. I teraz BIOS mi się update'uje. Mam przekreślony guzik Power, czyli nie wyłączać, nie wyciągać pendrive'a. I tu mamy postęp. 5% mamy flashowania BIOSu. Mimo tego, że jest 25,3 stopnia w pokoju, to procesor ma 37 stopni tylko, a to dzięki Silentium PC Fortis 5 Dual Fan. Takie mam chłodzenie. Update BIOSu trwał wieczność, ale to zawsze tak jest i człowiek tylko się modli, żeby mu prądu nie wyłączyli z elektrowni. Nowy BIOS, widać 2023 rok, jest MK0. Z tego, co kiedyś czytałem, najlepiej jest po update'cie BIOSu jeszcze zresetować go do ustawień fabrycznych i ja tak zaraz zrobię. No i teraz przechodzimy do tej nieprzyjemnej części, czyli wymiana procesora. Dlaczego nieprzyjemnej? Bo tu u mnie siedzi Silentium PC albo Silentium PC, jak kto woli. Teraz to już się nazywa Endorfy, może i lepiej. Fortis 5, czy Silentium, czy Endorfy, nieważne. To jest Fortis 5 Dual Fan, jak widać. Jeden fan, drugi fan, dwóch fanów tu mamy. I teraz tak.
Żeby to zdemontować, oczywiście nie będę wyciągał całej płyty głównej, to jest bez sensu. Poza tym i tak, bo niektórzy chcieliby na przykład wyjąć całą płytę główną, tam sobie porobić co chcą i potem znowu włożyć całą płytę główną razem z zamontowanym systemem chłodzenia cały czas. No, może u niektórych jest to możliwe, u mnie nie jest to możliwe, bo ja nie byłbym w stanie dokręcić tamtej śrubki, która trzyma płytę główną. W żaden sposób nie byłbym w stanie tego dokręcić. Nie mam takiego, to trzeba by mieć mikroskopijny jakiś śrubokręcik, żeby się tu dostać, bo ja tu palec ledwo co mogę wsadzić, więc no, będzie ciężko. Tam trzeba odkręcić w ogóle śrubę, żeby móc to wyjąć. Druga śruba jest pod tym wentylatorem, trzeba go zdjąć. Tego też trzeba zdjąć, bo trzeba by mieć ultra cienki, długi śrubokręcik. Oczywiście nie mam takiego, więc muszę zdjąć oba wentylatory, poodkręcać te śruby, dopiero mogę to zdjąć. I czy to jest taki problem? Tak, to jest problem, bo z tej strony jeszcze mam dostęp, mogę tutaj zdjąć te zaczepy metalowe, ale z tej strony jest ciężko. Zdjąć jest ciężko te zaczepy metalowe, bo ja tu nie mam, no naprawdę mam złe dojście, mało miejsca. Ja tu nie jestem w stanie normalnie, no jest źle, jest mało miejsca, a to jest taka średnia obudowa, to jest Modcom Oberon Pro. To jest taka średnia obudowa, nie jest duża, nie jest mała. Może jak ktoś ma większą obudowę, ma więcej miejsca, to nie jest problem, ale w takiej obudowie jak ta, to jest problem to zdemontować. A jeszcze trudniej jest to zamontować potem. Tutaj to zahaczyć, to jest naprawdę, trzeba się nagimnastykować i można jeszcze się pociąć o te tutaj metalowe finy. Raczej są takie delikatne, ale i tak się można pociąć, uwierzcie mi. Wróć! Znalazłem taki długi śrubokręt, który się tu mieści. Dam radę to odkręcić, taki płaski. Dam radę odkręcić tą jedną śrubę bez zdejmowania tamtego wentylatora, ale ten i tak będę musiał zdjąć. I teraz jeszcze pytanie, gdzie to chłodzenie CPU? A, tu mam, tam jest podpięte pod wentylatory, tam są podpięte. Czyli jak już to ruszę, to wtedy dopiero będę mógł odpiąć. No, czyli tego muszę ze spinek zdjąć i będę mógł odkręcić, ale na szczęście tamten będzie mógł zostać cały czas z tyłu zamontowany. Ciekawa sprawa. Trochę się ten radiator zakurzył, ale tutaj po tej stronie bardziej, a tam mniej. To jest wtyczka tego wentylatora, który już zdjąłem. I tu idzie dalej ten przewód do drugiego wentylatora. I drugi wentylator jest podłączony tutaj przez taką przejścióweczkę, więc oba wentylatory do jednego gniazda na płycie głównej są podłączone i są razem sterowane. Fajna sprawa akurat to. Mam tego kloca już zdjętego. Jest to naprawdę, jak widać w porównaniu do mojej ręki, jest to Kawał chłodzenia i trochę waży, aż mi żyły wyszły na wierzch. Takie to ciężkie jest. No z kilogram to waży, no. Dokładnie nie wiem, ale coś koło tego powiedziałbym. To on jest zapięty na takiej rameczce, więc wymienia tutaj się tą ramkę oryginalną, jaka jest z płytą, na taką od Fortisa specjalnie. Fortis 3, 5 heatpipe'ów, wielka bryła, ogromna. Fortis 5, 6 heatpipe'ów, mniejsza bryła, podobna masa, chociaż nie wiem, czy nie jest lekko trochę lżejszy. No, tak, jest trochę lżejszy. Fortis 5. Widać, że radiator został kompletnie przeprojektowany. Jest zupełnie inny radiator. Jest, wyłonił się spod pasty Ryzen 5 3600X. Podnosimy laseczkę i można go wyciągać. Jest Ryzenik 5 3600X. To jest 2019, czyli tylko rok starszy. Ciekawe. I teraz pilnujemy, żeby dobrze włożyć procesor. To jest mało widoczne, ale tu w tym rogu jest znacznik, taki trójkącik, i na procesorze też w tym rogu jest znacznik, taki złoty trójkącik mały. Jak nie jesteśmy pewni albo nie widzimy znacznika, to jeszcze tu możemy sobie zobaczyć, gdzie są przerwy, gdzie nie ma pinów, i sobie zobaczyć na procesorze, gdzie nie ma pinów. Przerwy na procesorze. No i musimy to dopasować. Napis Ryzen był ode mnie. No i on ładnie sobie wchodzi na miejsce. Teraz lekko przytrzymujemy jednym palcem i pociągamy za dźwigienkę. Cyk i siedzi. Już jest na miejscu. Teraz trzeba mu tylko dać pasty, bo jak wiadomo, nie smarujesz, nie jedziesz. To, że tu z procesorem obok jest naklejeczka taka, nie znaczy, że tą naklejkę naklejamy na procesor. Nie, tak nie robimy. Tą naklejkę możecie sobie nakleić na czoło albo na komputer. Tymczasem ja z najgłębszych otchłani mojej szafy, najgłębszych naprawdę, czeluści piekielnych, wyciągnąłem pudełko od Fortisa piątki i zaraz właśnie maszyna losująca będzie szukała, czy ja tam mam pastę. Silentium PC Pactum PT3 pasta. No i tą pastą zaraz się posmaruję cały. Cały na biało.
What?
Nie no, procesor posmaruję. Tej pasty dostajemy 1,5 grama, ale to się wydaje mało, ale to jest i mało, i dużo, bo zdecydowanie wystarczy to na więcej niż jedną aplikację. Szkoły są różne, ale ja uznaję taką teorię, taką zasadę, że wysmarowuję cały procesor i najlepiej wyrównuję tam jakimś kawałkiem kartonika czy karty kredytowej. Ta pasta jest dosyć rzadka, jak sra, płynna jest taka, więc łatwo się rozsmarowuje. Jak widać, tutaj zrobiłem Armagedon, katastrofę, taki totalny random. I zaraz to tylko wyrównam, a właściwie to nie muszę tego wyrównywać, bo jak przycisnę chłodzenie, jak przyjdzie na to radiator, to się samo wyrówna. Jak się tym bardziej procesor rozgrzeje, to pasta się ładnie tak rozpłynie po całości. Jak na prawdziwego druciarza przystało, można sobie wyciąć kawałek kartonika i sobie tu rozsmarować to od A do Z. No i jest tak nie idealnie jako tako. I po takim smarowaniu już się nie przejmujecie, czy jest równo wysmarowane, czy nie. No bo wiecie, widzicie już jak to wysmarowaliście. Jakbyście dali kropę na środek, to byście nie wiedzieli, jak to się rozchodzi. Jakbyście X-a zrobili, też byście nie wiedzieli. Jakbyście kółko zrobili, też byście nie wiedzieli. A tak widzicie od razu, że jest rozsmarowane po całości. Teraz, żeby przelać czarę goryczy, pokażę wam rachunek, za ile ja kupiłem tego Fortisa 5 Dual Fan. A więc kupiłem go za 119 zł i to było 27 kwietnia 2023. To było w gorącym strzale, jak się nie mylę. To <laughs> ja miałem Fortisa trójkę wtedy, zwykłego, ale jak zobaczyłem ten gorący strzał za 119 zł Fortis 5 Dual Fan, to kupiłem. Przed montażem chłodzenia radiatora przyzwoitość nakazywałaby jeszcze wytrzeć starą pastę. Jest ładnie, a jak ktoś jeszcze jest jakimś takim totalnym zwyrolem, to może w ogóle IPA sobie użyć i jeszcze IPą to wyczyścić, czyli alkoholem izopropylowym. No nie to, żebym ja był zwyrolem, ale sobie wytarłem i patera. Błyszczy się jeszcze bardziej, jak psu. Jak naprawdę wam zależy, to jeszcze ten kurz można wyczyścić. Tak na szybko odkurzaczem albo sprężonym powietrzem. A jak komuś się bardzo chce, to można zdjąć wentylator i całe to przemyć pod wodą, no ale wtedy trzeba to wysuszyć albo poczekać, aż wyschnie, a to już w ogóle dużo czasu i się nie chce nikomu, więc po wizycie u wujka sprężone powietrze Fortis wygląda dużo lepiej, może tego tak nie widać, ale dużo lepiej wygląda. Wentylator też się fajnie wyczyścił.
Więc można przystąpić do montażu. Stawiamy kloca na środek. Oczywiście nie dam rady tego zrobić jedną ręką, więc nie pokażę, ale musimy trafić tymi śrubkami, które to tak naprawdę nie są śrubkami, bo one są nakrętkami. Tylko oczywiście aparat nie będzie chciał wyostrzyć, ale musicie mi uwierzyć, że to są nakrętki i musimy nimi trafić na te bolce. Więc musimy trafić dziurą na bolec. Musimy nadziać dwie dziurki na dwa bolce. Ha! Zboczuchy, o czym myślicie teraz? Dziurka nadziana na bolec i teraz przykręcamy jej śrubę na maksa. No. Przykręcone i teraz będzie ta najtrudniejsza część, czyli założenie tego przedniego wentylatora na tych metalowych drucikach, zaczepach. Tego drugiego właśnie też przeleciałem powietrzem. Wentylator jest już podłączony, bo gdybym go nie podłączył teraz, to już potem bym nie dał rady, bo to będzie tak, więc już potem bym go nie podłączył. Więc jest podłączony. Teraz mu te metalowe haczyki założę i go muszę <laughs> jakoś tam zamocować. Jakoś się udało, jak to mówią, dla chcącego nic trudnego. Wentylator siedzi. Teraz pozostaje nam włączyć komputer, zobaczyć, czy się uruchomi. No, powinien się uruchomić. No to przy okazji, co ja tu mam? Oprócz tego procesora mam dysk SSD M2 Lexar NM710. Mam 32 GB pamięci DDR4 Patriot Viper, dwie kości 16. No <laughs> mam napęd Blu-ray. Mam Radeona RX 5700 XT Power Color Red Devil i Sound Blastera, jaki to jest Sound Blaster, już nie pamiętam. Z? Creative Sound Blaster Z chyba. Zasilacz jakiś chyba 750 albo 850 watów i nie pamiętam, czy tam jest Silentium PC Supremo FM2, czy tam jest Adata XPG 850 Core, już nie pamiętam, jeden z tych dwóch tam jest. No i tam mam jeszcze dysk twardy Toshiba 3 TB. No a płyta jest oczywiście MSI B450A Pro Max. A to wszystko w obudowie Modcom Oberon Pro biała z oknem. Przód obsadzone wentylatory, dwa wentylatory u góry też obudowy. No a z tyłu nic nie mam, no bo tu mam dwa wentylatory na Fortisie, więc one po prostu przedmuchują I to by było na tyle. Pełen sukces. Ja przy uchylonym oknie cały czas. Jak widać, temperatura nadal 25 stopni. Tu leży stary Ryzen 5 3600X. Dowód na pełen sukces. Ryzen 9 5900X i bardzo dużo wątków, bo aż 24. 12 rdzeni, 24 wątki. No, oczywiście zapraszam wszystkich na mój kanał. Subskrybujcie, dawajcie kciuki w górę, piszcie komentarze, zadawajcie pytania, oglądajcie wszystkie moje filmy oraz te, które w przyszłości dopiero wypuszczę. To tyle na dziś. W opisie pod filmem zamieszczę być może jakieś linki do podzespołów, jakie tu w moim kompie są, gdyby ktoś chciał właśnie takie sobie kupić, albo podobne, jeśli takich już nie ma. Dzięki za oglądanie. Cześć!